Siema, siema, ja jestem DushiiMa, jest Wiedźmin 1 i kontynuujemy podróż. Dzisiaj będziemy lecieli po kapliczkę, aby ją dokończyć i do jakiejś jaskini zabić umarlaków. Aha, utopec wyskoczył. Ciekawe, że tutaj wyskoczył akurat. A, no akurat was się trochę spodziewałbym się już prędzej tutaj. Okej. Coś tu wyskoczyło, coś tu. Aha, wściekły pies. To już się domyślam, co tu się wydarzy. O, kto by się tego spodziewał. Dobra, jadymy, jadymy dalej. Lecimy, nie śpimy. Gdzie jest ta kapliczka? Tu jest. Okej. Okej. Ale ładnie to idzie. Dobra. Czy ktoś tu jest w okolicy chętny? Okej, ty jesteś chętny. Dobra, salto, pyk, pyk. Do tyłu, doczuję, pyk, pyk. Dobra. Bum, nie ma gościa. O, dobra, już myślałem, że znowu coś tu wyskoczy, ale już nie. Zadanie uaktualnione, ludzie i potwory. Dobra. Co to było? A, kurde. Zawał, zawał.exe. Oj, nie w tą. W tą stronę, dobra. Dziwne, jakoś spokojnie tu. Czy ja mam kota może? Jaskółka. Kurde, dużo tej jaskółki, ale to się stakuje? O, to się stakuje, PogChamp. Nieznany, nieznany. Dobra, walimy nieznanego. Co tu się... Okej. Co to robi? Co to robi? Szansa zwiększona. Aha. Kurczę. O, miejsce mocy. Znajdujesz miejsce mocy. Co chcesz zrobić? O kurde, gryzie mnie po nodze. Wariat.
Ej, dobra, odprawić rytuał magiczny oczywiście. Dobra, szybko, pyk, miecz w slow motion. Pierwszy atak. Pa. Cia. Okej. Co jest? Jakiegoś speeda dostałem, czy co? Dobra, to chyba tu. Okej, krypta. Zapisywanie.
Przyczyną śmierci musiała być zawartość tej buteleczki. Zwłoki pewnie zwabiły gule.
Okej, jakaś kobieta, jakaś typiara. No, chętnie bym się kota napił, jakbym miał. Biała mewa. Gulnijmy to, co to jest? Okej. Okej, co to było? Biały mut. Mut. <laughs> Biały miód oczywiście. Chyba nie mam i raczej nie będę mieć. Ciało dziewczyny. Gule przybyły tutaj zwabione ciałem zwłokami młodej kobiety. Wydaje się przyczyną śmierci. Okej, a gdzie jest ta buteleczka? No, kurczę. O, jest. Czy ja złapałem? Nie złapałem? Gdzie to jest? Niewielka fiala. A, trucizna. Oho, oho, idzie, idzie. Idzie paker. Dobra, pierwsza seria. Druga seria. Trzecia seria. Czwarta seria. No, kurczaki, pieczaki, przydałoby się. Nie, stąd pochodnie zgarnę. Dobra, spróbuję kota zrobić, chociaż czy ja tak mogę zrobić po prostu eliksir? Dziennik. Receptury. Właśnie. Chyba tak średnio bym powiedział. Okej. No cóż, no dobra. Coś tu fajnego masz? Coś alchemicznego. O, miejsce mocy, tak?
Znajdujesz miejsce mocy. Co chcesz zrobić? Odprawić rytuał. PogChamp. Teraz tak. Tu byłem, czy ja tu byłem? Aha. Siema, gul. Czy ciebie jest... Cholerka. A nie, dobra, jest drugi. Chyba i trzeci jest. Może rzucę znak. O! Dobra, to może tak lećmy. Okej, trochę to potrwa. O! Znak Igni. Igni! Dobra, to zmieniamy znak na Igni. Ciało. Pudełko z kościami. Troszkę orenów. Powinienem poszukać coś, kto więcej zna o kościach. Dobra. Tu jest to wyjście. Ja tu kurde nic nie widzę. Okej. Chyba tyle, nic tu więcej nie znajdę. Tu mamy krąg. Coś tu chyba wyskoczy? Nie, jednak nie. No cóż, no dobra, no to chyba wszystko. Już więcej tutaj nie wyciągnę, znalazłem swoje kości. Czyli będzie w co pograć. Coś wyskoczyło? Wyskoczyło. Dobra, zapraszam do światła. O, no i teraz to jest fajniejsze niż jakby miałbym słyszeć tylko dźwięki. Trzeba będzie kota zrobić. Dobra. Pora iść na górę. Coś tutaj. A nie, to tylko... A, ognisko. No dobra, tutaj mogę zrobić sobie. Putunie. Czyli tak, wracamy do ziomeczka. Mówimy mu, że już tam ogarnięte zostało. Aha. Co tu mamy? Mamy... Aha, spoko. Spoko. Pojawił się wilk, potem jak wyszedłem z jaskini. Spoko, spoko.
No dobra, dobra. Tak też może się wydarzyć. To w takim razie do ziomeczka. Ziomeczkowi questa mówimy, że wszystko się udało. Fajnie, cyk, cyk, bum, bum. I cóż, lecimy do wielebnego jebniętego. Poinformować, że już pomogliśmy wszystkim. Ej, coś dużo ziomeczków tam jest. Mi się wydaje. Wcześniej ich było mniej.
Zostawcie mnie w spokoju. Mówiłem, że nie oddam mojej pracowni za żadne skarby.
Oddasz dziadygo albo...
Albo co?
Wiedźmin, zabić go! Dziadem zajmiemy się później.
Nie sądzę.
Salamandra.
Dorwaliśmy cię, Wiedźminie. Trzeba było nie zadzierać z salamandrą. Ten most będzie twoim grobem.
Jestem niewinny.
No ale kurde, bojówkarza. O kurde, coś nam słabo idzie chyba. O, mag, tak? Patrz na to. Umiesz tak? No raczej nie. Kurde, nie sądzę. I kurde, nie. Jeszcze jakim klasą by sam rusza do tego.
Dziękuję, Wiedźminie. Ocaliłeś mnie. Chcieli mojego laboratorium, moich retort, alembików, pieców alchemicznych, moich skarbów.
Nie ma sprawy. Znam powody wydarzeń, których właśnie byłem świadkiem. Salamandrze brakuje sprzętu, żeby wykorzystać skradzione tajemnice. Bez aparatury na nic im wiedźmińskie mutageny. Prawie udało im się ukraść skarby Kalksteina. Prawie udało im się w Kaer Morhen. Prawie robi wielką różnicę. Gdybym wtedy został z Vesemirem, dzisiejsze wypadki potoczyłyby się inaczej. Tym bardziej, że zjawili się tu przeze mnie, przez decyzję, którą kiedyś podjąłem.
A czy gdybyś zawczasu znał konsekwencje, zdecydowałbyś tak samo?
Kurde, troszeczkę tutaj ruszyło mnie to, bo Skłania to mocno do refleksji, ale mi się wydaje, że spoko, jakby lepiej, że zostałem z Triss, bo przecież trzech Wiedźminów do jednej bestii, aż nadto się wydaje w sumie. Ale chyba, czy zawczasu uznałeś konsekwencje dojść taką samą decyzję? Pewnie tak.
Tak, to była dobra decyzja, a z konsekwencjami sobie poradziłem.
Nie dziwi mnie to. Wyglądasz na kogoś, kto nie ogląda się za siebie. Gdybyś potrzebował składników alchemicznych do twoich wiedźmińskich eliksirów, przyjdź do mojej pracowni w Wyzimie. Dam ci specjalne ceny.
Zatem do zobaczenia.
Okej, fajnie, fajnie.
Trzeba było nie bronić dziada. Znowu będzie gadał.
O czym mówisz?
Staruch tu przyłazi i cięgiem gada i gada, aż mnie łeb boli. Jeszcze raz przylezie, to go kamieniami obrzucim.
Lepiej go nie drażnij, to potężny alchemik.
Kapitan powiedział, puszczać ino tych, co glejt mają.
Wiem, wiem.
Jutro mnie pod bramę młyńską przenoszą. Tam mój będę stał. Jak glejt będzie, tam mnie szukaj.
Ej, ej, mordo.
No.
Ja już zrobiłem ten
Pozbyłem się guli z krypty.
zadanie.
Dziękuję, mistrzu, po stokroć. Trzymaj, oto mój miesięczny żołd. Ha, koledzy się ucieszą. Planowali iść skarby jakoweś, wydobywać skrypty, łopatę wziąć i ścianę jedną przebić.
Znalazłem tam dość świeże ciało młodej kobiety. Jej zwłoki zwabiły gule.
Ilsa? Nie, niemożliwe. Ja żem ją kochał, bardzo kochał.
Nie wiem, jak się nazywała. Prawdopodobnie otruła się.
Nie, nie! Wiedźma podła struła moją Ilzę! Czarcia dziwka truciznę mojej Ilzie! Nie!
Boleję nad twą stratą, ale miałeś mi powiedzieć coś o salamandrze.
Łoni glejty mają. Tylko łoni. Zostaw mnie. Ty masz złe oko i złe wieści przynosisz. Odejdź!
Nie zapomnij wspomnieć wielebnemu, że zająłem się gulami. Bywaj.
<laughs> Co to było w ogóle?
Ilzo, moja ukochana.
Klip, klip. Klip, klip.exe. Okej, czyli pora iść do Wielebnego. No dobra, to weźmy może tak. Piwko. Krzesiwo. No to nic ciekawego nie będzie. No to jest stalowy miecz, a to jest temerski, no. No to dobra. To tyle i można iść do Wielebnego.
No, wielebny będzie gdzieś tu. Czy jeszcze krótka przeprawa przez te fajne mopki, jakimi są utopce. Chociaż nie, chyba ranek jest. A, szósta. Utopce idą chyba do roboty i nie ma ich. To spoko. To gituwa. Szósta rano. Każdy pewnie tutaj uchlany sobie gdzieś śpi. O, objawienie bestii. Okej. Ciekawe. Dobra, wbijamy się na pełnej. Bum, bum.
Mów szybko.
Ej, mów szybko.
Zaniosłem wieczny ogień do kapliczek.
Kłamiesz! Przed chwilą była tu wieśniaczka, lamentując, że bestia rozszarpała jej męża.
Mówiłem ci, że to nic nie da. Gdzie moja zapłata?
A, tak. Zapłata. Klątwa musi być silniejsza niż myślałem. To wszystko przez tę wiedźmę Abigail. To zła kobieta.
Wiedźma. Może będzie w stanie powiedzieć coś więcej.
Chcesz zadawać się z tą bezbożnicą? Mówię ci przecież, że to ona sprowadziła na nas bestię i wszystkie inne nieszczęścia.
Być może. Jednak chcę z nią porozmawiać.
Musimy dowiedzieć się, skąd wzięła się bestia. Zrób to i przyjdź do mnie.
Zrobię to za 300 orenów.
Jesteśmy biedną wioską. Mogę ci zaoferować 200.
Zgoda.
Ej, moment, moment, wait, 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 wait.
Mów szybko.
Ja questy tutaj odhaczyłem, mordo.
Odo i Haren mają już spokój z potworami. Oczyściłem też kryptę z guli dla Mikula.
Przyznam, że zrobiłeś na mnie wrażenie. Być może masz szansę w walce z salamandrą.
Żeby ich pokonać, muszę najpierw wiedzieć, gdzie się ukrywają.
Nic ci nie powiem, dopóki nie zabijesz bestii, Wiedźminie. To mój warunek.
Do zobaczenia.
Okej.
Obrzeże Wyzimy. Cóż, spójrzmy, gdzie to jest ta wiedźma. Okej. Czyli jakbym nie szedł to kawał drogi, to ja już tego oszczędzę, żeby nie zanudzać tutaj. Dzięki za oglądanie i yo, do następnego, siemano.